Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie zaprasza.
Miłość niejedno ma imię. Ewa Biernacka. Gdyby komuś było mało takich zwykłych sposobów okazywania miłości, mamy jeszcze wyjątkowy dzień, kiedy celebrujemy to uczucie szczególnie walentynki, święto wszystkich zakochanych. Zagościło u nas stosunkowo niedawno, w latach 90. Najpierw było nieśmiało celebrowane przez nielicznych, z czasem zadomowiło się w naszym kraju na dobre. Wielu z nas czeka na ten dzień z niecierpliwością i planuje z wyprzedzeniem jego świętowanie. Walentynki mają zarówno zwolenników, jak i przeciwników. Wielbiciele tego święta chcieliby, aby trwało 365 dni w roku, natomiast krytykujący uważają, że jest przejawem amerykanizacji i komercji. Wszyscy mamy prawo wyboru, ale świętowania nigdy za dużo i każda okazja jest dobra, żeby okazywać sobie uczucia. Dojrzała miłość w rytmie slow. Miłość nie zna wieku, miłość się nie starzeje. To uczucie nie jest zarezerwowane tylko dla młodych. Pojawia się też w jesieni życia i jest równie piękne. Dzięki upływowi czasu i bogactwu doświadczeń życiowych zmieniają się nam priorytety, a wraz z nimi obraz miłości. Warto wziąć przykład z mieszkańców południa Europy. Oni tak żyją, celebrując każdy dzień i nigdzie się nie spiesząc. I właśnie tam od dawien dawna funkcjonują zwroty językowe określające takie podejście. Greckie siga siga, włoskie dolce far niente czy hiszpańskie tranquilo tranquilo to nic innego jak pochwała wyciszenia, zwolnienia czy słodkiego nieróbstwa. Z pewnością sprzyjają temu ciepły klimat, dużo słońca i piękno natury wokół. Nie bez znaczenia jest również spożywane jedzenie, jak wiemy, ma ono niebagatelny wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie, a południowcy znani są z długowieczności, gorącego temperamentu oraz uznawani są przecież za najlepszych kochanków na świecie. Niewątpliwie kuchnia śródziemnomorska ma tu swój pokaźny wkład i ukazuje prawdziwość powiedzenia przez żołądek do serca. To bogactwo przepełnionych słońcem warzyw, owoców i ogromnej liczby ziół oraz świeżych owoców morza i ryb. Południowcy nie gardzą też lampką czerwonego wina, które wpływa pozytywnie na serce. Większość tych składników to również naturalne afrodyzjaki. Według światowych badań dieta śródziemnomorska to jedyna z najzdrowszych na całym globie. Nie dość, że obfituje w afrodyzjaki, jest lekka i smaczna, to jeszcze pobudza wszystkie zmysły, daje rozkosz podniebieniu i nie tylko.
Przez żołądek do serca. Co to są afrodyzjaki? Według Wikipedii to substancje znajdujące się w różnych produktach, które potrafią zwiększyć popęd płciowy. Ich nazwa pochodzi od bogini miłości i piękności, Afrodyty. Choć nie ma konkretnych dowodów na ich działanie, to jednak lubimy wierzyć w szczególną moc różnych produktów, substancji lub roślin. A jeśli wierzymy, to zwiększamy swój potencjał. Większość ziół, warzyw i owoców jest przyjazna zakochanym lub tym, którzy dopiero chcą się zakochać lub kogoś w sobie rozkochać. Często stosujemy je na co dzień i nawet nie wiemy, że mają takie dobroczynne działanie. Warto bliżej przyjrzeć się ziołom przyprawowym, bo nawet ich szczypta dodana do zwykłej potrawy nagle czyni ją niezwykłą. Zadaniem przypraw dodawanych do posiłku jest podbicie jego smaku i uczynienie go łatwiej strawnym. Zadaniem ziołowych afrodyzjaków jest dodatkowo umocnienie lub rozpalenie żaru miłości u kochanków. Jedzenie, które ma rozkochać. Najbardziej znaną ziołową przyprawą miłosną w kuchni polskiej jest lubczyk, który już w dawnych podaniach ludowych opisywany był jako roślina o magicznych właściwościach. Zawiera on bowiem kumaryny, które rozszerzają naczynia krwionośne, a tym samym zwiększają przyjemność seksualną. Wierzono także, że podanie go ukochanej osobie sprawi, że będzie ona wierna i oddana. Wplatano go w wianki ślubne, co miało zapewnić młodej parze miłość i szczęście. Podobne właściwości mają również inne zioła przyprawowe, popularne i często używane w naszej kuchni. Na przykład pietruszka czy bazylia potęgują zmysłowe doznania. Z kolei używając aromatycznych przypraw typu cynamon, imbir, chili, kardamon, kurkuma, szafran i nasz swojski czosnek, dzięki im właściwościom rozgrzewającym i pobudzającym krążenie wpływamy na uwalnianie endorfin i poprawę nastroju. Zbliżone działanie i pozytywny wpływ na nasz organizm mają też owoce i warzywa. Lista owoców skłaniających ku miłości lub namiętności jest długa. Są wśród nich rodzime, soczyste i zmysłowe truskawki, a także nagrzane słońcem arbuzy, banany, melony i ananasy. Jednak królem wśród naturalnych owocowych afrodyzjaków jest awokado. Dzięki wysokiej wartości odżywczej i dużej ilości witamin oraz minerałów, awokado podnosi poziom energii, łagodzi objawy zmęczenia, zapobiega zmianom nastroju, a zawarte w nim zdrowe kwasy tłuszczowe wpływają dodatnio na poziom testosteronu. Z kolei do warzyw dodających wigoru zaliczyć można pomidory, dynie i selery. Szczególnie ważne są pomidory, ponieważ dzięki dużej zawartości likopenu korzystnie wpływają na kondycję serca.
W temacie naturalnych afrodyzjaków nie można też zapomnieć o owocach morza, krewetkach, homarach i ostrygach. Zwłaszcza te ostatnie mają wyjątkowy wpływ na podkręcenie zmysłów oraz wspierają siły witalne. Podobno słynny kochanek Casanova zjadał ich na śniadanie aż 50.
Na słodko. Nawet wśród słodkości znajdziemy produkty, które także pobudzają zmysły. Najbardziej pociągająca jest niewątpliwie czekolada i wiele osób uważa, że to najlepszy naturalny afrodyzjak. Wynika to z faktu, że po zjedzeniu czekolady wyzwala się w mózgu serotonina, nazywana hormonem szczęścia. Także bakalie, orzechy, migdały czy figi dzięki swoim walorom smakowym i prozdrowotnemu składowi wpływają pozytywnie na stan ciała i duszy. Do wyboru mamy też orientalne afrodyzjaki, takie jak yerba mate, ashwagandha i maka. Yerba mate może śmiało zastąpić kawę, bo zawiera kofeinę, teobrominę i teofilinę, które działają łagodnie pobudzająco. Ziele hinduskiej ashwagandy harmonizuje organizm oraz korzystnie wpływa na naszą żywotność. Z kolei korzeń peruwiańskiej rośliny maka może być wykorzystany przy obniżonym libido i jako wzmacniacz odporności. Kwiaty smakują. Możliwości komponowania potraw jest wiele, ale pamiętajmy, że jemy wszystkimi zmysłami, przede wszystkim wzrokiem, więc dania muszą być pięknie podane. Warto wykorzystać do dekoracji posiłków jadalne kwiaty, a szczególnie te, które według miłosnej symboliki mają ponoć moc wpływania na uczucia. Nie tylko pięknie wyglądają, lecz także wspaniale smakują. W krajach azjatyckich popularne są dania z dodatkiem kwiatów afrodyzjaków, takich jak liliowce, glicynie, magnolie, chryzantemy czy storczyki. U nas zaś największe miłosne zastosowanie kulinarne mają płatki róż, bratki i stokrotki. Walentynkowe menu. Mając tak bogatą wiedzę o produktach wpływających na nasze doznania, w walentynki warto pokusić się o przygotowanie wyjątkowych, może nawet nieco bardziej pracochłonnych potraw. Już samo wykonanie z dużą starannością i sercem ulubionych dań dla bliskiej nam osoby to wyraz miłości do niej, ale także szansa na wprawienie jej w zachwyt, kiedy spożywana potrawa będzie pieściła jej zmysły. Na kolację walentynkową możemy zaserwować pyszną, rozgrzewającą zupę dyniową z kurkumą, posypaną płatkami migdałów oraz krewetki z patelni duszone w białym winie. Do tych wykwintnych dań jako deser podajmy sałatkę figową lub czekoladowe ciasteczka z chili w serduszkowe wzory. Nie zapomnijmy o lampce wina lub szampana.
Kwiat niejedno ci powie.
Już w mitologii greckiej znalazły się wzmianki o symbolice roślinnej. Zresztą cała tradycja ludowa, przypowieści biblijne i legendy przepojone są informacjami o znaczeniu poszczególnych roślin, a szczególnie kwiatów. Dzięki swojej symbolice kwiaty służyły kiedyś do przekazywania wiadomości, a było to w czasach, gdy zakochani czy ci, którzy dopiero poszukiwali swojego wybranka, nie mieli możliwości okazywania uczuć bez przekraczania ówczesnych norm społecznych. Każdy kwiat miał swoje znaczenie. Na mowę kwiatów miały wpływ odmiana, kolor, ułożenie płatków oraz wiele innych szczegółów. Obecnie za pomocą kwiatów można wyrazić ogrom emocji. Przede wszystkim miłość. Najbardziej popularna jest oczywiście czerwona róża. To kwiat Wenus, bogini miłości, symbolizuje prawdziwą miłość, czystą i piękną. Inne kwiaty także pomogą nam przekazać, co czujemy, a nawet zadać pytanie. I tak bratek mówi: myślę o tobie. Lilak pyta, czy nadal mnie kochasz? A niezapominajka symbolizuje wierność i nieprzemijającą miłość. Podobnie czerwone tulipany, pierwiosnki, orchidee, słoneczniki, stokrotki są symbolem miłości i możemy je śmiało umieścić w kompozycjach kwiatowych, które mają przekazać komuś bliskiemu zaszyfrowane wyznanie. Tajemna miłosna moc roślin. Temat miłości jest stary jak świat. Wszelkie wierzenia, gusła i czary dotyczące miłości oraz tego, jak ją zdobyć, przekazywano sobie od wieków. Obecnie wiedza ta już zanika, choć niekiedy można jeszcze usłyszeć o miłosnych wróżbach czy magicznych eliksirach pomagających zdobyć wybrankę czy wybranka serca. W tym celu stosuje się różnego rodzaju ziołowe mikstury, napary, olejki, kadzidła i kąpiele. Najbardziej popularne rośliny, które wykorzystujemy w miłosnej magii, to te z naszych pól i łąk, a nawet ogrodów. Lista jest bardzo długa. Każdy znajdzie coś dla siebie i swoich magicznych potrzeb. Na przyciągnięcie miłości działają ponoć waleriana, chaber bławatek, fiołek, lukrecja, mirt, ruta zwyczajna, przytulia właściwa, serduszka, czarcikens łąkowy, bazylia czy ptasie ziele.
Cała tajemnica magicznego działania miłosnych dań tkwi nie w samych afrodyzjakach, a w produktach dobrej jakości, odpowiednim doborze przypraw, wydobyciu wyjątkowego smaku potrawy oraz estetycznym, efektownym podaniu. Oczywiście nie bez znaczenia jest cała oprawa wizualna, pięknie nakryty stół, kwiaty, romantyczna muzyka i subtelne światło świec. Tak stworzony nastrój sprzyja radości, bliskości i miłości. Miłość potrzebuje czasu, a my, silversi, mamy go na emeryturze wystarczająco dużo, aby także na co dzień sprawiać przyjemności ukochanej osobie.
Artykuł pochodzi z numeru 47 warszawskiego miesięcznika seniorów #Pokolenia. Czytały Katarzyna Dziąg,
Elżbieta Stróżyk.